A ty tu czego? Co fajka chcesz? Ja nie mam fajka, a ty, Rick?
A gdzie rzuciłem, palenie szkodzi.
Słyszysz? Nic tu po tobie. Szerokiej drogi.
Nie zwracajcie na mnie uwagi.
Trochę ciężko, jak tak sterczysz obok. Może się przejdziesz gdzieś indziej, hm?
Co jest w walizce?
Co mówisz o tym śmieciu? Złom pewnie.
Mhm, puszki. Albo może butelki.
Dawaj tę walizkę.
Spokojnie, szefowo, tylko spokojnie. Jakoś się dogadamy.
Nie każ mi powtarzać.
Oddajcie jej tę walizkę. No już.
I tak jej nie otworzysz. Nie da się.
Przekonamy się. Gdzie ją znaleźliście? Gdzie, pytam?
Te, te, te śmietniki. O, tam.
Kurwa, Josh.
To nie była nasza robota, okej? Koleś już nie żył, słowo.
Serio? Bo wyglądacie jak zabójcy do wynajęcia. Zejdźcie mi z drogi.
Dobra, bierz i wrzuć kurwa na luz, co?
Bez sensu.
Josh, ty młocie. Musiałeś się wygadać?
A weź, daj mi święty spokój.
Czekał tu na kogoś. Był umówiony. I coś poszło nie tak. Wszędzie krew. Amatorska robota.
Rozejrzyjmy się. Jeszcze nie zdążył zesztywnieć. No, świeża sprawa. To by się już nie przyda. O, o, proszę, proszę.
Ty, patrz, otworzyła ją, serio.
Ciekawe. Bardzo ciekawe.
Do mnie! To atak!
Oho, towarzystwo.
Zabić ją! Zabić, kurwa! Ognia! Potwierdzam trafienie! Trafiłem ten! Dostała! Cel jest ranny! Przegrupować się! Dostała! Strzelajcie!
No dobra, chwila prawdy.
Kończmy to!
Co? Co to jest do cholery?
No jak to co? Brand sesji dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Impresja numer osiemnaście, olej na płótnie. Naprawdę. Perły przed wieprze.
Ale co to do cholery robiło na Księżycu?
Jak to co? Zdobiło stację orbitalną jakiegoś bogacza. Połowa Luwru wylądowała w kosmosie.
Byłeś tam kiedyś?
Ha! Oj dziewczyno, masz mylne wyobrażenia o tym, ile zarabiają muzycy rockowi. Dobra, zbierajmy się stąd, zanim zrobi się tu tłoczno. A ten obraz? Myślę, że bez problemu znajdziesz kupca.
Kończmy to!